Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z Pogromców Mitów, dokładnie w drugim odcinku. Pierwszy odcinek pojawił się dość dawno, bo ponad tydzień temu miałem nagrywać co tydzień, ale po prostu nie chciało mi się nagrywać i dzisiaj sobie wstałem wcześniej i tak powiedziałem kij i nagrywam. I nagrywam właśnie dla Was ten odcinek, w sumie to odcinek już jest nagrany. Powiem Wam, że nawet fajnie jest, byłem mile zaskoczony. E, chcę zwrócić uwagę, że używam System Packa jeden sześć, więc jak u Was na przykład to, co ja robiłem, działa inaczej, to pobierzcie System Packa, bo on dużo rzeczy poprawia i w ogóle. Wtedy będzie normalnie Wam, powinno przynajmniej według teorii, działać tak jak u mnie działało. Oczywiście jeszcze sobie wgrałem tekstur packa, bo ładniej wygląda, naprawdę fajnie, przejrzyście i w ogóle. E, następne pogromcy mitów będą, myślę, że już szybciej, pięć dni, sześć może, coś takiego. Zobaczymy zresztą. I nowa zasada wchodzi. Jeżeli będzie dziesięć lajków, na zasadzie nie dziesięć lajków, co dziesięć lajków będzie nowy mit. Mity oczywiście swoje piszcie na dole w komentarzach. Jak e, będzie więcej mitów niż jest e, wymagana ilość łapek, to po prostu wybiorę najciekawsze z tamtych mitów. Resztę może też sobie gdzieś po prostu zapiszę i w przyszłości ich użyję. Jak na przykład będzie więcej łapek e, wymaganych niż mitów napisanych pod poprzednim, pod poprzednim odcinkiem, poprzedzając następny odcinek. Chyba dobrze to sformułowałem. Dobra, bez zbędnego przedłużania zostawiajcie łapki, jeżeli wam się podobało, plus jeżeli chcecie więcej mitów. Ja jestem Gothablo i zapraszam was do oglądania. Nurkując pod wodą można przejść przez magiczną barierę oraz przemiana w potwora, na przykład krwioplicę, również pozwoli nam przejść przez barierę. Dobra, tak więc udajemy się do e, miejsca rozpoczęcia naszej gry. Myślę, że to będzie najlepsze miejsce, ponieważ mamy dwie opcje, żeby sprawdzić ten mit. Pierwsze, tutaj właśnie można nurkować pod wodą i sprawdzić, czy się da rzeczywiście przejść przez barierę pływając, pływając pod wodą, czyli inaczej nurkując. A drugim y, sposobem będzie tutaj właśnie przejście krwioplicą tutaj przez barierę. Jeszcze sprawdźmy. Widzicie? I tutaj, o! I tutaj dostałem, dobra. Tak więc udamy się tutaj i mniej więcej kawałek dalej niż środek jeziora będzie bariera. Zaczekamy aż nam... O, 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 właśnie. I sprawdzamy. Nurkujemy. I nas zabiło, czyli jednak się nie da. Oczywiście pamiętajmy, że gramy na system packu, który poprawia wiele, wiele błędów. Czyli jak na razie mit obalony może być. Czyli mit może być obalony. Jeszcze przetestujmy tylko przemiany w krwioplicę, jak tam pisał nasz kolega w komentarzu. I sprawdzamy.
No i jakby to... Hmm. Ciężka sprawa. Bo latając krwioplicą możemy normalnie przejść. Z tego co widzę. Ciężka sprawa, naprawdę. Jakby wziąć pod uwagę pierwszy mit, bo to były, można powiedzieć, dwa mity. Bo to były dwa mity niestety. I biorąc pod uwagę pierwszy mit, to znaczy, że mit jest obalony. Jak w nowym obozie zabijemy wszystkich szkodników i księcia pilnujących zbieraczy, to ich się uwolni. Dobra, tak więc sprawdzamy nasz pierwszy mit.
Pewnie masz rację.
W sumie to nie pierwszy mit, ja go nagrałem w pierwszej kolejności tylko. E, to jest drugi z kolei mit. Czy
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
naprawdę szkodniki uciekną, a dokładnie nie szkodniki, tylko krety uciekną, jeżeli się wybije wszystkich?
Spokojnie, bez nerwów!
Naprawdę, ojejciu! Oni uciekają! Patrz, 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 szybko, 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 szybko. Tu też szkodnik giń. Dobra. Sprawdzimy zaraz. Szybko się tam przeniesiemy. Jeżeli zabiją, to zobaczymy. Jeżeli zginą, jeżeli zabijemy ich, to zobaczymy, czy uciekną naprawdę Lewus. O, o. Dobra, Lewus już tutaj. Dobra, dobra. Bandzior. Tu gdzieś w środku jest Lewus.
Hej, ty!
O. Jeszcze ty, bandzior. Dobra.
Hej, ty!
Ale sprawdźmy jeszcze, sprawdźmy, zabijmy jeszcze ciebie, książę. Dobra. I niby uciekają. Ale... Jak tak patrzę, to nie wszyscy. Oni uciekają przede mną, bo ich pozabijałem. Ale inni tu zbierają. Czyli jak mnie widzą, to uciekają, a jak mnie nie widzą, to wracają. Tak więc... Jak się zabije szkodników i księcia, to nie uwalniam kretów, tak więc mit obalony.
Gomez w rozdziałach od jeden do pięciu jest nieśmiertelny. Dobra, tak więc jesteśmy już u Gomeza i trzeba sprawdzić ten mit. Oczywiście posłuży nam ku temu pewien kolega, insert S H, Story Helper. Hej, czyli jest rozdział pierwszy. To robimy tak, zapisuję sobie, zapiszę sobie chociaż, tak, zapiszę sobie tutaj i sprawdzamy, czy Gomez rzeczywiście jest nieśmiertelny.
Jeśli szuk...
Czyli tak, wczytaj. W pierwszym rozdziale jest nieśmiertelny. Wczytujemy drugi, znaczy wczytujemy zapis. Sprawdzamy rozdział drugi. Aha, a, tak to działa, spoko. No. Sprawdzamy w rozdziale drugim. Dalej jest nieśmiertelny, dobra. Czyli wczytujemy. Zaraz zobaczymy rozdział trzeci. Naprawdę ciekawe, ciekawe. Rozdział trzeci. Dobra. Starożytna magia, spoko. Rozdział trzeci.
Jeśli szuk...
Dalej jest nieśmiertelny. Dobrze. Wiecie co, ja sobie może założę troszkę lepszą zbrojkę, bo tak słabo to w tym momencie wygląda. Może być ta najlepsza w grze zbrojka. Dobra. Sprawdzamy rozdział czwarty. Oj, jeszcze raz, rozdział czwarty. A, dobra, nieważne. Mamy rozdział czwarty. Czyli w rozdziale czwartym dalej jest nieśmiertelny. Okej. Ja sobie ogólnie powybijałem tutaj wszystkich wokół, żeby nikt mi nie przeszkadzał w trakcie robienia tego mitu. Dobra, rozdział piąty. Ale expów dostałem. Dobra, mamy rozdział piąty.
Jeśli sz...
Czyli w piątym już jest śmiertelny z tego co widzę. Od razu sobie Gniewinosa wezmę. Będę miał lepszą broń do tego. O nie, dobra. Tak więc ja bym mit potwierdził, bo od jeden do pięciu jest nieśmiertelny, od jeden do czterech jest nieśmiertelny, w piątym już jest śmiertelny, ale jednak są rozdziały, w których jest nieśmiertelny, tak więc mit potwierdzony.
Byłoby dla ciebie lepiej, gdybyś tego nie zrobił.
Tak, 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 mit potwierdzony.